Witam wszystkich ponownie w Hand of Fate, z tej strony Chaberdach. Był mega update zrobiony. System walki został ponoć całkowicie zmieniony. Dealer również dostał kilka nowych ruchów, animacji. Doszło kilka kart, eventów bodajże. Więc zobaczymy, co to tam przyjdzie za nowości. <laughs> Ale razem z tym update'em wszystkie moje save'y zostały zniszczone.
The stakes are raised. The challenges begin.
I Endless Mode został dodany. Więc może byśmy wypróbowali Endless Mode. Ja będę sobie później kontynuował Story Mode, ale tu już widzieliśmy powiedzmy tych trzech pierwszych bossów. Czterech nawet. Więc ja może dojdę sobie do tego czwartego bossa. I zaczniemy, chyba że w trakcie grania zorientuję się, że mnóstwo zmian nastąpiło, więc zechcę wam je pokazać, ale tak to chyba dojdę do czwartego bossa i zaczniemy od tamtego momentu. O, dobra, Endless Mode. Zobaczymy, z czym to się je w ogóle. Dobrze. Healer. Na razie mi niepotrzebny, bo nie mam kasy. Nie mam kasy generalnie. Więc olewka. Tutaj w takim bądź wypadku. I kapłan. No tarcza się przyda, damy mu jedzonko. O, i huge sukces tutaj, <laughs> żeby tylko nie failure spotkać. Poszło tu i
A choice. Select your desire.
<laughs> nie to wybrałem. Fantastycznie.
How unpleasant.
<laughs> Przekleństwo.
Ha!
Co to jest?
Let us see how you progress with that millstone around your neck. Of course, you can remove your curses at shops if you can find them. Still, I'm keen to see how you handle your disadvantages.
Kurde, nie. Ale jajo, ludzie. Jeżeli są opcje do wyboru, na przykład uciec albo walczyć, to nie mogę wybrać walczyć, bo mam przekleństwo, tchórzostwo. O, ale masakra. <laughs> Dobra, tego zaczęli za 4 jedzenia. Zyskałem przekleństwo, pycha. <laughs> Gobliny, niech będzie. Nie mają mi co ukraść, póki co, chyba że jabłka. O, 3 gobliny. Lecimy. Level pierwszy dungeonu. No kurde, klikaj się. No. I zobaczymy, jak ten update bojowy wygląda. Przydałby się update, żeby do cholery przyspieszyć te ładowanie się kart. Okej, nie mam na razie... Nic nie mam. Ani kontry. W sumie tutaj kontra mi nie bardzo się przyda. Dawaj tarczę, tak, tak, dawaj tarczę. Jest finisher za to, świetnie. Przynajmniej tyle. Chodźcie tu. Trochę złota przynajmniej na nich zdobędę. I wykończ go. Dokładnie. Chodź, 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 chodź tu.
To złoto chyba z automatu, całość złota, jakie nosili z automatu dostanę, nie muszę zbierać bodajże. Więc nie ma paniki. <clears throat> Okej. Lecimy dalej. Zdobyłem 10 złota i... O cholera, i foodu nawet mi przybyło. Fajnie. W jakiś sposób. I pan Lionel, znamy już, czyli teraz tarczę otrzymamy prawdopodobnie. 20 zł nie mam. <laughs> Spytajmy, co on potrzebuje. On da nam tarczę dzięki temu. To jest naprawdę... A nie, toporek nam dał. Zdecydowanie chciałbym zamienić sobie, jest lepszy z damage'em i ma finishera, chociaż tamtym też finiszowałem. Dobra, mamy toporek w takim razie. Schody, oczywiście, że zejdziemy sobie.
Descend ever deeper into the subterranean pit.
O, teraz takich wrogów nam dodajesz. No to miło. A czemu się kontynuuje, nie wcisnęło? Endless, <laughs> przekleństwo następne, do cholery.
I appreciate your ingenuity. I look forward to seeing how you approach this particular challenge.
O kurde, co się dzieje? Ale jajo, mam takie przekleństwo, że po każdej zwycięskiej walce bez rękawic stracę pierścień, jeżeli jakikolwiek będę nosił. Holender. Nieciekawe przekleństwo. Sprawdźmy ten nasz inwentarz, bo ja mam takie przeczucie, że mam więcej tych przekleństw już na sobie. Nie, dwa tylko na szczęście. Czyli mamy nasz topór. O, light armor i shielda teraz zdobyłem na goblinach. To przynajmniej tyle dobrego. Shielda na goblinach. I teraz gdzie by się ruszyć? Spróbujmy w tą stronę. Kapłan, czyli sklepik. Mam 10 złota. Wejdźmy do sklepu. Nic pewnie za to nie skupię, ale no, zerknijmy. I teraz tak sobie myślę, że chyba w Endless Mode ma sens zbierać na likwidowanie klątw. Ja bym tej się z chęcią pozbył. Zresztą obydwu bym klątw się pozbył. I mam strasznie mało jedzenia. Czy mogę coś sprzedać? Tarczę bądź topór. Nie, odpada. Odpada. O, kupmy jedzonko. Nie stać mnie. Jeden food za 4.
I'm sure you are grateful for that.
Kupujmy. I jeszcze mam 6 złota, jeszcze jeden foodu kupimy. Okej. No bida, bida w Polsce do cholery. Trzeba jabłka kupować pojedynczo.
No okej, zbadajmy teraz sobie tą kartę. Schody. Pechowo.
Down once more, seeking the heart of it all.
Pechowo. Nie, ja chcę się wrócić. Póki są takie niższe poziomy, to zdecydowanie wolę się wrócić. Nie chcę iść, nie mam złota. I tu.
With only 3 food, you'd better hope to finish this quickly, or hunger will finish it for you.
Devil's Choice. No właśnie. Zobaczmy coś. Ho, ho, ho. Mam wybrać. O, dobra, weźmy dwójkę, wybierzemy. Czy da nam ją do walki, czy da nam pozostałych do walki? To jest ciekawe. Dał nam tych do walki. Okej. Może jakoś... Ten żywność mnie bardziej martwi niż tych dwóch dustów. <clears throat> Z dwoma dustami to raczej nie będzie najmniejszego problemu. Szczególnie, że mam tarczę. Więc kontry będą wchodziły. No właśnie. I finishery. No, elegancko. Bardzo łatwa walka. No, ale mam dwa żywności teraz. Dobrze, otrzymujemy 15 złota. Świetnie. Czyli ma teraz sens wskoczyć do sklepu. Jak to przyspieszyć do cholery? <laughs> Nie mam pojęcia, ludzie, jak to przyspieszyć. O, muszę jedzonko kupić, bo bida. Nie stać mnie na to. Do cholery. 3 foodu. Za 11 złota. Kupujemy. I jeszcze mam 6 złota, więc... Jeden food, tak. Elegancja. I możemy spokojnie wychodzić, <laughs> bo mnie na nic nie więcej nie stać po prostu. Do cholery, martwi mnie ten labirynt trochę. No, sami sklepikarze tutaj. Nie. O, sami sklepikarze, ale jaja. Rzeka. Jeszcze wydarzenie jakieś takie badziewne. Dobra, spróbujmy przejść. Huge sukces jest tutaj. Poszedł gdzieś na dół. Powiedzmy, że to. Kurwa. Widzę, że to będzie bardzo szczęśliwa. Jeden żywności jeszcze straciłem. Bardzo szczęśliwa podróż będzie już na tym drugim poziomie. Nie chcę do sklepu <laughs> iść. Nie. Jesteś, nie chcę iść do sklepu. Tu chcę iść. Nie.
What an ignominious way to go. I do hope you find something to eat soon.
No niestety. Tracę 10 życia teraz. 2 monster cardy. 2 dustów i 3 dustów. Okej, damy radę. Oby tylko jedzonko dostać za tą walkę. <laughs> Ale masakra. Nie no, też sobie poradzimy, tylko kurczę, za każdy krok bez jedzenia. Dokładnie. Elegancko. Wow! I finisher. Kurde, ja oberwałem. Ćwoku. Ale świetnie, faktycznie walka jest niesamowicie ulepszona. Kurde, gdzie ja mam iść tutaj za nimi? Zmarł, tam, tam. Elegancko. Uch. No troszkę oberwałem od tych rzucających. Co tu dużo gadać. I co się dzieje? Dostajemy kartę, 7 złota. Czyli możemy <laughs> skoczyć i kupić sobie nawet nie mile życia, jedzenia. Musimy kupić dwie jednostki jedzenia, bo to kurczę będzie bardzo nieciekawie. I jeszcze raz. Nie wyłazimy do cholery jasnej. Bardzo jest ciężko tutaj w tym Endless mode. On będzie bardzo nie to, że nieskończony. Dobra, nie chcę do sklepu iść, nie mam kasy do cholery. Będzie bardzo skończony, jeżeli nie znajdę jedzonka.
Head downwards, if you dare.
Tak, chcę. Ha, teraz jest szansa na 4 dustów i 4 plagi. Cudownie. O! Pułapka. <laughs> Nie straciłem nic.
Food is crucial for healing.
Na szczęście nic nie straciłem.
If you travel without food, your strength will not be restored between encounters.
Dziewica, jesteś. Chcę jedzonko.
You'll also begin to starve. It seems you'll learn that soon enough, though.
Supplies. 3 i, Boże, i 1. No zawsze coś. O, nie mam 20 złota.
He is not your duke, remember. He can only ask, not order.
No wiemy już, o co to widzieliśmy to. Nie mamy, a 50 aż, nie mamy takiego czegoś, więc odmawiamy. Niestety, token nie będzie dla nas. Kontynuuj.
I Town Hero, on nam chyba da... Kurde, nie! <laughs> Nie chciałem go ignorować. Okej, nieważne. <laughs> I sklepik. Do cholery. W ogóle bez sensu. Trzy karty, w których jednej nic nie mogłem zrobić, w drugiej chciałem, ale kurde, za szybko kliknąłem, a teraz nie reaguje w ogóle ciota. I sklepik. I schody.
Deeper towards our foe.
Tak, głębiej. Zobaczmy, co teraz wyskoczy. Żadnej walki tu nie było. Oj, Jack the Dust. Pycha. No dobra, i pułapka. Jedno wyposażenie straciłem. Czyli co? Bo tak jakby <laughs> nic, nie mam same podstawki, cholera. Okej, wracajmy. Nie mam żywności. Źle. <laughs> Sklepikarz, kurwa mać. Dzięki, Gro. Dzięki, Gro, za to, że mi pomagasz.
Starvation begins to set in.
Soldiers on leave.
Try to stay calm. Fear will only hasten your demise.
Zobaczmy, z czym ta karta się je. <laughs> Okej. Spotykamy żołnierzy i oni nam się żalą. Byliśmy pijani poprzedniej nocy i ograli nas z całego naszego złota i z naszych hełmów, dodaje drugi. No, co dalej? O, przehandlują jedzenie za hełm, jeżeli jakiś posiadamy. Nasz kapitan zrobi sobie, no, zniszczy nas, jeżeli zorientuje się, że taka rzecz się stała z hełmami i no nie mamy hełmów. Niestety. Czyli token, <laughs> następny token, którego nie otrzymałem. Pycha. Widzę, że ten Endless Mode będzie bardzo szczęśliwy dla mnie. Schody. <laughs>
Were you hoping this was the end?
Tak, zejdźmy. To już jest bez sensu wędrować.
No. Another floor awaits.
Dzięki. Oj, i co to by jeszcze tam za karta wpadła? Do cholery. No leć, to <laughs> kontynuuj. O Boże.
Another curse on the table.
<laughs>
Let us see how you deal with it.
O Boże, 10% więcej damage od pułapek. Już weselej być nie mogło. <laughs> Devil's Carnival. Świetnie.
Win this and claim my token.
<laughs> Dzięki, stary, na pewno to wygram. Tak, już to wszystko wiemy. Kontynuujmy oczywiście. I tu jest huge success, to jest sukces. Sprawdźmy to. Poszły na spód. Powiedzmy, że tutaj. Wow, huge sukces, niesamowite. O, tak, mamy wielki talent. Oglądamy spektakle i tu mamy huge sukces.
Poszedł w tą mańkę i w tą mańkę.
Choose from these options.
<laughs> Nie wybrałem niestety huge sukces, ale sukces. Jeden equipment card.
Perfect for bludgeoning the undead.
Super po prostu. Nie, nie chcę. Olewka. Czyli co? Dalej tracimy jej życie. Z głodu zemrę. No kurde. Kontynuuj. <laughs> Desert Storm. Co to jest oznacza?
Nature is the greatest threat, even with the queen now dispatched. Be swift.
Mhm. Uciekać do wzgórz, czy zostać tu, gdzie jestem? Ha, biegnijmy. I sukcesy 2 mamy w tym tutaj. Do cholery, teraz nie mam pewności. Tak. Sukces. O, ta karta jest teraz...
The token is yours.
Aha, token otrzymałem.
Well done.
<laughs> To jest po prostu cudownie. O, ale teraz, no ginę właśnie. Właśnie ginę. W tym momencie.
Ouch.
No, auć.
If only you had a meal.
Dokładnie. I w tym momencie mój Endless mode się skończył. Starvation mnie zabiło.
A sad way to end. I had such challenges prepared for you.
No.
Such is life.
Takie jest życie. Także ludzie, dzięki za oglądanie tego Endless Mode. Podejrzewam, że jeszcze pojawi się jakiś odcinek. Zapamiętajcie wynik, może uda się go pokonać za którymś tam następnym razem. 5. level i 176. Więc dzięki ludzie za oglądanie. Cześć czołem.